Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku mam kolejny tutorial powiązany z MATCHERINO i po prostu wam dzisiaj pokażę, jak wy możecie ogólnie się zapisywać na turniej MATCHERINO, bo ogólnie z moich streamów wiem, że mało osób wie właśnie, jak zapisywać się na takie turnieje, więc tutaj po prostu macie taki dosyć szybki tutorial, więc po prostu wejdźcie sobie na swoją przeglądarkę. Ja jestem w tej chwili na Microsoft Edge, ale też oczywiście możecie to zrobić e, normalnie na Google albo Firefoxie. No i tutaj wi- widzicie, że już mam zapisane, bo wcześniej próbowałem, właśnie po prostu sprawdzałem i wpisujecie sobie dokładnie MATCHERINO Brawl Stars i wtedy powinno wam wyskoczyć właśnie po prostu takie coś. Od razu w to klikacie i powinny, powinien się po prostu wam wyświetlić taki ekran. Też jeżeli wpiszecie samą MATCHERINO do przeglądarki, już wam pokażę, co powinno się stać. Po prostu tutaj wchodzicie na samą stronę, nie ma za bardzo różnicy, czy zrobicie so, to na komputerze, czy na telefonie. Tutaj klikacie w Browse Events, potem macie takie ogólne eventy, tutaj właśnie na przykład macie Brawl Starsowe, ale właśnie klikasz konkretnie w grę Brawl Stars i jesteś dokładnie na tym samym screenie, który już mamy tutaj. I następnie po prostu klikamy tutaj w prawym górnym e, właśnie rogu login i wybieramy tutaj raczej Supercell I D. Można też wybrać coś innego, ale myślę, że Supercell I D jest tutaj najlepszą opcją. Ja, jak widzicie, mam już tutaj zapisane trzy konta właśnie, które po prostu używam na MATCHERINO, ale też po prostu jeżeli chcesz dodać swoje konto, no to wpisujesz właśnie jakikolwiek po prostu e-mail, jaki chcesz. Potem normalnie na swojego e-maila dostajesz właśnie sześciocyfrowy kod, e, który po prostu musisz pisać, więc widzicie, ja tutaj na przykład wpiszę po prostu mój taki główny e-mail, ja już jestem tam zapisany na tego e-maila, tutaj widzicie, że po prostu masz informację, że na e-maila wysłano ci właśnie sześciocyfrowy kod i potem jak ci przyjdzie, no to go tutaj wpisujesz. Ja, tak jak mówiłem, po prostu już jestem zalogowany na, na to konto, więc mi teraz nie przyjdzie, no ale jeżeli nie jesteście zalogowani na konto MATCHERINO, no to właśnie wtedy po prostu wam się pokaże w skrzynce po prostu wiadomości na Gmailu, jak to zrobić. No i teraz, jeżeli już macie to swoje konto, ja właśnie teraz, skoro mam już zapisane konto, no to od razu na nie wchodzę. No to tutaj widzicie, że mamy różne turnieje. Wchodzimy o konkretnie w regiony europejskie, czyli e, po prostu E M E A, bo tylko w tych turniejach możecie grać. No i obecnie e, no nie ma za bardzo turniej, na które można się zapisać, bo jeżeli na przykład widzicie tutaj, że jest bez nazwy, jest zero osób, to znaczy, że po prostu jeszcze jakby e, no nie dało się tam jeszcze zapisać, nie było żadnego kodu, ani hasła, ani nic, więc na przykład tutaj macie A D W T Open hashtag osiem, akurat w tej sytuacji już jest maksimum osób, czyli sto dwadzieścia osiem, ale tak ogólnie, jeżeli po prostu, no w większości turniejów tak naprawdę po prostu tutaj klikacie Join Tournament, niektóre po prostu wymagają od was hasła, jeżeli wymagają od razu od was hasła, no to tutaj klikacie wyżej y, Tournament Discord, potem wchodzicie tam na Discorda właśnie na ten serwer i tam macie zakładkę, w której zapisujesz swoją drużynę, swoją nazwę drużyny oraz trzy osoby na Discordzie, no po prostu niki tych trzech osób na Discordzie, z którymi chcecie grać właśnie ten turniej. Oczywiście wy się ze sobą tam wcześniej możecie zgadywać, no i potem po prostu dostajecie hasło i możecie właśnie wpisać, jeżeli będzie wymagane. No a jeżeli od razu wam pokażę taki screen jak tutaj, no to po prostu e, to znaczy, e, że, je, że po prostu nie potrzebujesz hasła, aby właśnie zagrać w tym turnieju. No i będziecie mieli tutaj wcześniej opcję, aby po prostu podać swoje I D z Brawl Stars. Ja już mam swoje zapisane, no bo tak jak mówiłem, ja już grałem MATCHERINO na tym koncie nie raz, więc ja już mam swoje właśnie I D z głównego konta zapisane. Musicie tutaj kliknąć właśnie wszystkie te trzy rzeczy i kliknąć continue. Potem właśnie wam mówię o tym Discordzie po prostu, że jeżeli nie wbiliście na jego Discorda, no to abyście po prostu wbili i potem będziecie mogli kliknąć dalej, a jeżeli już jesteście na ich Discordzie, ja już na szczęście jestem, to mogę po prostu dać continue od razu. No i potem albo tworzycie team, albo jeżeli macie jakąś drużynę z przeszłości, no to możecie po prostu właśnie tam wybrać taką opcję. Teraz jej nie pokazuję, no bo po prostu tak jak mówiłem, jest full i nie da się w tej chwili zapisać. Wymyślacie sobie jakąkolwiek nazwę, e, kliknąłem, e, oczywiście randomowe rzeczy na klawiaturze, no ale teraz wam pokażę, że właśnie jest już po prostu zaliczony limit teamów, no ale tak naprawdę w większości tych MATCHERINO po prostu nie ma takiego za bardzo limitu, to jest akurat jeden właśnie z wyjątkowych, ten A D W T. Ogólnie ta seria turniej A D W T zawsze ma ten limit sto dwadzieścia osiem i potem się już nie da zapisać nawet na taką waitlistę, no ale potem już tak naprawdę w-, e, oprócz właśnie tych turniejów A D W T, no to każdy ma po prostu też liczbę drużyn rezerwowych, na przykład pewnie niedługo, tutaj widzicie, że szóstego właśnie grudnia będzie turniej Orion Tournament trzydzieści pięć, więc jeżeli w tym będziecie chcieli wziąć udział, no to musicie tutaj wbić na ich serwer Discord, tutaj po prostu jak to klikniecie, no to was przeniesie na stronę tego Discorda. No i w sumie to tyle, co musicie wiedzieć, więc jeżeli wam się przydał poradnik, no to możecie coś miłego napisać w komentarzach i to tyle, widzimy się w następnym filmie, yo!